Zapraszam do subskrypcji mojego kanału i kliknięcia dzwoneczka. Dzięki temu będziecie dostawać powiadomienia o nowych filmach. Siemanko wszystkim, z tej strony Hunterfishing, Plener z wędką. Dzisiaj powtórka z rozrywki na Grabówce. Sporo ludzi się nazjeżdżało. Potem z drona wam pokażę. Znaczy potem, no za chwilę go odpalę, bo potem to już mogą ci ludzie sobie do domu pojechać. Ale póki co jest grubo, naprawdę, sporo ludzi. <clears throat> Jest ze mną Kokon. Kokon, przywitaj się. Odwróć się chociaż. Wstydzi się. Jest pierwsza rybka. Bardzo ładny leszczyk. Jak na początek nie jest źle. No i siedzimy, siedzimy z jakieś pół godzinki, może więcej, nie, z godzinę. I tylko parę brań małych. Zero rybki, no i ten mały leszczyk. Ale jak tam obserwuję ludzi, tak samo nikt nic na razie nie wyciąga. Ale jak żeśmy przyjechali, to akurat gościu ciągnął fajnego karpika. Takie około 1,5 kilo. A jak żeśmy się rozstawili, to przestały brać. Zobacz, Kokon, co się trafiło.
Co ty gadasz?
<laughs> Duża?
Ładna, ładna, ładna.
To sobie weź ją.
Dobra, ale ładny, ty. No i fajnie.
No, trochę się pokrwawił.
No trochę tak.
Weź, jak chcesz, to sobie weź go. Kokon to mówi, że ma ochotę dzisiaj na leszcza. To se weźmie go. Kogo nie zjedzcie w komentarzach. No i parę leszczyków wyjechało. Fajnie, fajnie. Dobrze się tego gościa zapytałem, jakie haki używa. Bo siedzi koło mnie, wyciąga ryby, a ja nie wyciągam. Się okazało, że ja mam za duże haki. Stosowałem piątki, tak jak na jeziorze. A on stosuje dziesiątki, dwunastki. Takie maciupkie haczyki. No mówię, też założę. Też założyłem takie, ja większego założyłem ósemkę. To już o wiele mniejszy jak ten mój. I od razu zaczęły się ryby. No zobaczcie, jaki leszczyk się trafił. Jest 1,5 kilo.
Widzę właśnie ten statek
Coś dużego siedzi.
Jeszcze hamulec chyba ten.
Chodzi to chodzi, niech chodzi.
Ale on stoi.
No to sum jest.
Rusza się.
A to sum jest na pewno. Kurde, tutaj taki Stasiu z tym Zygo przychodzą, nie? I na tego sum nawet brania nie mają, <laughs> kurde. Która to godzina?
Po 13.
13, może bym wziął to?
No, 20 po.
No. Ja to wiem, kiedy przyjechać.
Co, stoi w miejscu cały czas, nie?
Ja wiem, te ryby...
Podkręć trochę. Podkręć hebel sobie i zwijaj.
Weź, no, hamulec troszeczkę zmniejsz.
Podkręć.
O, teraz za dużo.
No ciekawe.
Jeszcze nawet podkręć.
Dobrze, akurat zaraz rzucić, jakby wyjął to, żeby <laughs> rzucić tu.
Zwija coś. Gorzej jak zawas wpierdoli.
Nie, nie, tu pod siatkę go nie ma co podciągać, bo to od razu łupnie.
No, jakąś tam rybkę mieli. Coś większego, prawdopodobnie sum. Bo wyciągał żyłkę. Żyłka tam plecionkę miał nawiniętą i przypon też miał z plecionki. Na haczyk piątkę, na czerwonego robaka. Prawdopodobnie jakiś nieduży sumek. Ale co z tego, jak wlazł w zawadę. No i stracili go. No widzowie, ja to zaraz do domu się zawijam. Już późna godzina się zrobiła, a jeszcze mam troszeczkę obowiązków do zrobienia dzisiaj. Rybki jakie wleciały dzisiaj, to widzieliście parę leszczyków. Nie jest najgorzej, zawsze mogło być gorzej i nic mogłem nie złowić. Ale tak to chociaż jakieś rybki. Ręce rybą śmierdzą, to jest najważniejsze. Niestety sandacza dzisiaj się nie udało wyciągnąć. Może następnym razem. No widzowie, jeszcze chciałem dodać dwa słowa od siebie. Nie przegapcie następnego odcinka. Będzie się działo. Byliśmy nad Jeziorem Białym, połowiliśmy grubych linów. Naprawdę było ciekawie i ja to też dobrze zmontuję.